Na przykładzie strony klientki i jej GetResponse pokażę, w jaki sposób połączyć WordPressa z GetResponse, żeby klienci, którzy kupują w sklepie przez WooCommerce, automatycznie wpadali na listę mailingową w GetResponse. Więc pierwsze co, no to musimy sobie ściągnąć wtyczkę i połączyć to, zrobić to połączenie. Robimy to przez tutaj narzędzia, integrację API, następnie tu integrację i tutaj mamy WooCommerce, wchodzimy w szczegóły. Najpierw ściągamy sobie wtyczkę, klikamy tutaj przegląd i tutaj pobierz wtyczkę do WordPressa. Klikamy i tutaj download. Teraz wgrywamy wtyczkę na nasz WordPress, czyli jesteśmy wtyczki, dodaj wtyczkę. Tu klikamy dodaj, wyślij wtyczkę na serwer, wybierz plik i tutaj ten ściągnięty plik wgrywamy. W moim wypadku to jest ten plik. To jest plik zip. Ważne jest to, że tego pliku nie rozpakowujemy. Po prostu wybieramy cały ten zip, robimy otwórz i zainstaluj. I teraz, jak kliknęliśmy zainstaluj, nie wolno niczego teraz tu na tym WordPressie robić. Niczego klikać, przeklikiwać, nigdzie wchodzić, dopóki właśnie nie będzie tego, co w tej chwili, że jest taka informacja, że wtyczka jest już zainstalowana. No akurat już była zainstalowana na tym WordPressie, nie zwróciłam uwagi. Gdyby nie była, to kliknęlibyśmy, żeby zainstalować i tutaj teraz zrobię zastąp, mimo że ona już jest, ale po prostu klikam zastąp i musimy po prostu doprowadzić do momentu, że jest informacja, że wtyczka została zainstalowana. Dopiero w tym momencie możemy gdziekolwiek tutaj przeklikiwać się i cokolwiek tu działać. Po prostu w trakcie instalacji wtyczki nigdzie na WordPressie nie wchodzimy. Więc teraz możemy już wejść. Wtyczka powinna już być na zainstalowane wtyczki i to jest ta wtyczka. Tutaj mamy, która to jest wersja. Oczywiście, jeżeli będzie trzeba, to trzeba zrobić aktualizację tej wtyczki. W tym momencie jest najwyższa wersja. Teraz klikamy połącz i musimy wpisać różne dane, które zaraz sobie znajdziemy. Pierwsza to wpisujemy adres naszej strony internetowej. U mojej klientki jest to strona, którą dopiero sobie tworzę, wypełnia treścią. To jest jej adres, więc kopiujemy i tutaj wklejamy. Następnie nazwa użytkownika i hasło aplikacji. Tutaj mi coś skoczyło, ale to nie jest prawda. Więc teraz nazwa użytkownika sobie musimy stworzyć najlepiej użytkownika GetResponse. Więc teraz logujemy się do kokpitu WordPress i w użytkownicy dodajemy nowego użytkownika. W nazwa użytkownika wpisujemy wymyślony adres e-mail, który nie istnieje najlepiej na naszej domenie. Czyli w tym wypadku ja stworzę taki wymyślony adres getresponse, czyli gr małpa i tutaj prawda, domena klientki. Takiego adresu nie ma, ale nie musi go być, więc po prostu tylko go tworzymy.
I w adres e-mail tutaj również wklejamy ten adres. Tutaj mamy hasło, ale to nie jest to hasło, które będziemy musieli podawać. I tworzymy tutaj, bardzo ważne, musimy zaznaczyć, że to jest administrator i nie wysyłaj, no bo to nawet ten adres nie istnieje. Klikamy dodaj użytkownika. To jest nazwa użytkownika, którą potrzebujemy i tutaj właśnie ją wklejamy, nazwa użytkownika. Teraz będziemy tworzyć hasło aplikacji. A więc stworzył nam się już ten użytkownik. On jest tutaj w dziale administrator i to jest tutaj ten użytkownik. Tu przy okazji jeszcze bardzo źle te kolumny się wyświetlają, bardzo tu jest wąsko, więc ja zrobię trochę porządek. Wchodzimy sobie w opcję ekranu i wyłączymy, których kolumn nie potrzebujemy. Active Subscriber, WordPress Account Com, tutaj to wyłączę i już nam się tutaj te kolumny rozszerzyły, już jest lepiej. Więc mamy tutaj tego użytkownika, którego stworzyłam, gr@mamasłodziaka.pl. Wchodzimy w jego edycję i stworzymy teraz hasło aplikacji. Teraz tu trzeba zjechać. Tutaj przy GetResponse zaznaczamy sobie Marketing Consent, hasła aplikacji i wpisujemy nazwa hasła aplikacji. No ja wpiszę po prostu GetResponse, żebyśmy wiedzieli, do czego tutaj to tworzymy. Utwórz hasło aplikacji i powstało nam hasło aplikacji. Kopiujemy sobie je i na dole klikamy zaktualizuj konto użytkownika. Konto użytkownika zostało zaktualizowane. Ważne jest, żeby wyskoczył ten komunikat. I teraz je tutaj właśnie wklejamy. I klikamy połącz. I teraz często wyskoczy taka informacja, aby połączyć konta. Skontaktuj się z właścicielem strony, uzyskać uprawnienie edycji użytkownika WordPress. To teraz trzeba napisać do GetResponse i zgłosić to, żeby napisali, o co chodzi. Ja to tutaj już zgłosiłam, więc zapytanie wyglądało w ten sposób, że nagrałam im po prostu wideo, że właśnie taki komunikat wyskakuje i nie wiem, gdzie ustawić zezwolenie na edycję. I w odpowiedzi otrzymałam informację, że dostęp jest blokowany przez Modsecurity, więc należy to wyłączyć. Proszę sprawdzić artykuł. Jest link do artykułu i po wyłączeniu sprawdzić ponownie. Modsecurity to jest taka opcja na hostingu. W związku z tym teraz loguję się na hosting i to wyłączam. Ja posiadam hosting na CyberFolks, więc tutaj wchodzę w tą domenę mamasłodziaka.pl. Tutaj szukam bezpieczeństwo i jest ustawienia Modsecurity. W każdym hostingu to będzie gdzie indziej. Mam tutaj Mama Słodziaka i robię off, wyłączam to. Zmiana stanu Modsecurity dla domeny wykonana pomyślnie. Zmiany będą widoczne w ciągu kilku minut. W tym momencie ponownie tutaj wchodzę i klikam połącz. I w tym momencie mam już właśnie połączone. To wygląda w ten sposób, jest import, jest domena i mamy nieskonfigurowano. Teraz należy skonfigurować to połączenie, więc klikamy konfiguruj.
I teraz ustawiamy, w jaki sposób ten import tych kontaktów, które kupują przez nasz sklep WooCommerce, ma tutaj być importowany właśnie do GetResponse. Ja sugeruję, żeby najlepiej wysyłać pełne dane e-commerce, a nie tylko kontakty, więc zaznaczam to. Tu wybieramy, na jaką listę mailingową chcemy te kontakty. Więc oczywiście wcześniej sobie trzeba tą listę stworzyć. Ja teraz tu nie mam stworzonej takiej listy. W związku z tym teraz stworzę tą listę, czyli kontakty. Tutaj utwórz listę i nazywam sobie listę na przykład tak. Klikam utwórz i mam już teraz tą listę. Wracam teraz tutaj, odświeżę sobie i teraz już ta lista powinna mi się pojawić i się pojawia. Więc wszystkie kontakty z pełnymi danymi z WooCommerce, czyli co klient kupił, kiedy kupił, będą wpadać na tą listę mailingową. Sklep, który mam podłączony automatycznie jest tutaj, zgadza się. No i włączam sobie tutaj najlepiej wszystko i piszemy sobie zgodę na email marketing. Jeżeli chcesz więcej informacji, o co chodzi, no to tutaj masz i tutaj jest wypisane. Ja napisałam tak krótko. No i robimy przejdź do przypisywania pól dodatkowych. I teraz to są wszystkie pola, które są zaciągnięte ze sklepu. I teraz musimy przyporządkować, które pola mają, jakie pole mieć w GetResponse. Więc e-mail, no to jest adres e-mail, to już jest automatycznie. First name to jest first name, czy pierwsze imię. Last name to jest last name. Mnie generalnie żadne to inne dane już też nie interesują, więc ja pomijam tę resztę, czyli tu zaznaczam, że nie importuj niedopasowanych pól, bo one mi nie są potrzebne. Klikam importuj. I wróciliśmy tutaj. W tym momencie już nam się zmieniło, że importy mamy pełne dane e-commerce i nazwa listy, na którą te kontakty będą wpadać. Więc teraz po prostu za każdym razem, gdy nastąpi sprzedaż w sklepie, nawet produktu za 0 zł, ten klient, ten kontakt wpadnie tu. I najlepiej jest to od razu przetestować. W tym celu kupujemy sobie najlepiej, no za 0 zł możemy kupić jakiś testowy produkt w naszym sklepie. W tym celu najlepiej wchodzimy do Incognito i będziemy testować przez konto Incognito, więc sobie wchodzimy do tego produktu za 0 zł, dodajemy go do koszyka i przechodzimy do zamówienia. Wpisujemy jakieś dane i sprawdzimy, czy ten adres e-mail zapisze nam się na listę mailingową po kupieniu produktu. Jeżeli tutaj ustawialiśmy, włączyliśmy wszystkie te opcje i tutaj ta ostatnia zgoda na marketing jest włączona, to wtedy właśnie tutaj będzie takie okienko do konieczności zaznaczenia tego i tu mamy informację, co się stanie, gdy włączysz tę opcję.
Dane okienko do zaznaczenia zgody w formularzu rejestracyjnym zostanie dodane, prawda, w formularzu rejestracyjnym, czyli tam przy zakupie, aby pozwolić klientom wyrazić zgodę na komunikację przez email marketing. Klienci, którzy chcą, zaznaczą okienko, otrzymają oznaczenie, że wyrażają zgodę na wiadomości marketingowe. Zaimportujemy do Twojej listy tylko klientów ze zgodą wiadomości marketingowych. Możesz sprawdzić i zarządzać zgodami Twoich klientów w zakładce Users w Twoim panelu administracyjnym. Czyli jeżeli ktoś tego nie zaznaczy, to ten kontakt nie zostanie wpisany na listę. Jeżeli nie chcesz mieć tego tutaj, no to trzeba tutaj to wyłączyć. Jeżeli na przykład chcesz się kontaktować z klientami po prostu w sprawie produktu, który kupili, wtedy nie musisz mieć zgody marketingowej, bo jeżeli e-mail, który do nich wysyłasz, dotyczy produktu, który kupili, na przykład są to jakieś dodatkowe materiały, informacje, są to lekcje, które kupili, albo jakieś dodatkowe informacje do tych lekcji, czyli jest to ten produkt, który kupili i informacje dodatkowe do niego, to nie jest marketing, czyli nie jest próba sprzedaży kolejnego produktu czy robienie jakiegoś marketingu, tylko to jest cały czas w ramach tego produktu, który kupili, no to wtedy nie potrzebujesz mieć tego włączonego, no bo musisz się z nimi kontaktować, żeby dostarczyć im produkt, który kupili, czy też informacje na temat tego produktu, który kupili. Natomiast wtedy nie wolno, zgodnie z prawem, nie wolno wysyłać Ci tym kontaktom żadnych maili dotyczących marketingu. Natomiast jeżeli to włączysz i osoba podczas zamówienia to zaznaczy, to wtedy masz pełne prawo wysyłać im takie wiadomości o marketingu, o różnych kursach. Ja teraz to wyłączę i teraz widzisz, znikło to okienko, nie ma tego okienka do wyrażenia zgody, więc wystarczy, że po prostu przejdę teraz formularz zakupu i ten adres e-mail powinien się teraz pokazać na liście mailingowej. I widzimy, że na tej liście pojawił się ten kontakt. Może to potrwać koło minutki nawet, że ten kontakt się tu pojawi. Jak sobie teraz wejdziemy, to widzimy, że jest ten kontakt na liście mailingowej. Oprócz tego wszystkie zamówienia są tutaj właśnie narzędzia e-commerce, czyli tutaj w opcji zamówienia i tutaj widzimy, ja robiłam kilka tych zamówień na ten adres e-mail i one tu wszystkie są. Teraz pewnie interesuje Cię, w jaki sposób podzielić sobie te kontakty, które tu wpadają Ci na tą główną listę z WooCommerce, w taki sposób, żeby one się rozdzielały na konkretne, osobne listy klientów, którzy kupili konkretne produkty, ponieważ tutaj wpadają wszyscy, obojętnie co kupią, wszyscy tu wpadają. No i tutaj Się robi taki galimatias. Na pewno chcesz wysłać inne maile do klientów, którzy kupili produkt A, a inny chcesz wysłać mail do klientów, którzy kupili produkt B, a jeszcze inny do tych, którzy kupili produkt C. Więc trzeba teraz jeszcze się nauczyć, w jaki sposób rozdzielać te kontakty z tej listy mailingowej na inne listy. Na przykład możesz sobie stworzyć listę klienci produkt A, klienci produkt B, klienci produkt C i do tych list wysyłać automatyczne wiadomości e-mail adekwatne do tego, co kupili. Więc jeżeli chcesz to robić, to nazywa się to segmentacja i o tym nagrałam dwa osobne filmy wideo, także zapraszam Cię teraz do tych filmów, gdzie pokazuję, w jaki sposób robić taką właśnie segmentację. Dla osób, które chcą się nauczyć tworzyć listę mailingową w GetResponse, tworzyć formularze zapisu i w ogóle odpalić sobie GetResponse od początku, zrobić wszystkie ustawienia, które trzeba na świeżym, nowym koncie, to zapraszam do mojego darmowego kursu Start lista mailingowa A do Z dla zielonych. Polecam też pobrać planer marketera od GetResponse na cały rok. Są tutaj świetne wskazówki marketingowe, jak i cały planer, kiedy, w jakie dni roku warto robić i jaki marketing. Taki planer jest bezpłatnie do pobrania. Oraz wejdź na moją grupę wsparcia na Facebooku, gdzie możesz pytać o rzeczy różne związane z GetResponse, co jak robić. Chętnie odpowiem.